Bardzo proszę.
Dzień dobry, dobry wieczór. My się tutaj rozmnożyliśmy, także ciągniemy za sobą nasze kurczaki. <clears throat> Więc na deser będzie kurczak. To, to bardzo ciekawe danie, jak, jak na deser. Na początek to chciałem zapytać Państwa, czy wiecie, gdzie, gdzie był początek świata? Początek świata był w Łodzi. Tam parę lat temu jeden student wziął kamerę i nakręcił trzyminutową etiudę o szóstej godzinie w Łodzi, a drugi student nakręcił etiudę o siódmej godzinie i tak dalej, i tak dalej. Tak powstała Łódź od świtu do zmierzchu. I potem w następnym roku znowu była Łódź od świtu do zmierzchu i dzisiaj znowu jest Łódź od świtu do zmierzchu, ale w międzyczasie już powstała Arkada od świtu do zmierzchu, to jest taka mała miejscowość w Kalifornii. Powstał Berlin od świtu do zmierzchu, Kraków od świtu do zmierzchu i już się kręci Moskwa od świtu do zmierzchu, niedługo będzie Kijów, Pekin i Tokio, więc będzie cały świat od świtu do zmierzchu. No ale pamiętajcie, początek był w Łodzi.
<clears throat> Tradycyjnie już od paru lat w ramach rozgrzewki, zanim nasi studenci zaczną kręcić swoje duże autorskie filmy, no ponieważ te filmy tak kręcone przez cały rok to jest strasznie dużo czasu, to żeby było trochę mniej tego czasu, to na rozgrzewkę jest taki szybki projekt, który właśnie polega na obserwacji miasta, złożony jest z etiud, łączy się w dużą taką całość, prawie pełnometrażową, w zależności od tego, ilu jest studentów. I tak jak Mirek powiedział, namówiliśmy również szkoły filmowe na całym świecie, żeby zrobili podobnie. Być może, że już w przyszłym roku będziemy mogli spotkać się na całodobowym przeglądzie świata od świtu do nocy. Chciałem jeszcze powiedzieć, że <clears throat> jeszcze nigdy nie mieliśmy takiego napięcia jak w tym roku. Proszę Państwa, ten film został przed chwilą skończony. Pytałem studentów, kto oglądał w całości. No więc nikt. Także dzisiaj będziemy widzieli po raz pierwszy i to będzie absolutna premiera. Mam nadzieję, że się uda. No i co? No przekazuję mikrofon studentom. Może chcecie coś powiedzieć.
To nie było w umowie.
To miała być improwizacja.
Dobrze, to jest improwizacja. Umówmy się, że się przedstawiamy i mówimy tytuły swoich filmów.
Nie, nie, broń Boże.
Aha, to, to dzień dobry.
Przedstawia, możecie się przedstawić, ale bez tytułu filmu.
Aha, to dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry wieczór, zapraszamy.
Dzień dobry.
Siema!
No i to by było na tyle, słuchajcie. No, miejmy nadzieję, że się uda.
Zapraszamy.